O, cześć, Joker. Cześć, Batman, mój arcywrogu. Nie widziałem cię od wielu tygodni, czy nawet miesięcy, czy nawet lat. Ja się tym nie przejmuję, bo goście to moje specjalne. Zawsze do mnie jacyś przychodzą. Aha, zazdroszczę ci. Trochę, ale porozmawiajmy, kto jest lepszy. Ja czy ty? Oczywiście, że ja. Nie, bo ja, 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 ja. Dobra, rozstrzygnijmy. Ty? Ja przegrałem z tobą w pojedynku. Więc weź minus. A plus, że ja robię śmieszne żarty. I dużo napadam. Na Gotham City. Tak? A ja nie mam żadnego minusa. I jestem lepszy od ciebie i patrzcie, jakie mam maszyny. No, jakie? Pokaż mi je. Na przykład. Oto taka bryczka. Poczekaj. Zaraz coś z nią zrobię. Tylko minutka. O, i teraz. I patrzę. Zaraz ci ją zademonstruję. Patrzcie. Tu ma takie no... E, e, e. O, takie rakietki. Tutaj. Ma takie rakietki, a tu jest kokpit. Pokażę ci, jak wygląda. Tak on wygląda, jest tu kierownica i zaraz do niej wsiądę. I jak się prezentuje? No fajnie. To teraz odjeżdżam! Kilka minut później. Ej, Batman! Fajnie jeździsz. Dzięki, Joker. I kto tu jest lepszy? No przyznam ci się, ale chyba ty. No właśnie, Batman zawsze wygrywa. I Superman, po pierwsze, to jest mój arcywróg. Najlepszy. A ty jesteś na drugim miejscu. Mm, mm. Dlaczego jestem na pierwszym? Bo jak nie, to cię załatwię moim łazikiem. Wiesz co? Zaraz coś z tobą zrobię. O nie! Proszę! Proszę, nie! Kilka scen brutalnych później. I to są oczywiście żarty. Przypominam.
Aha, właśnie zgadnijcie, co to za scena, bo już ją wam pokazuję. No nie, Batman, dlaczego? Ja się rozpłaczę. I pokażę ci moją dziewczynę. Bo ja mam dobre laski. Bo to ja jestem Batman przecież, nie? Po znalezieniu swojej laski. Chyba wiecie, kto to jest. To jest łatwo. No, dobra, pokażę. Nie będę tak hamem. Cześć, Batman! Cześć, Batgirl. Kto jest lepszy, ja czy Joker? Oczywiście, że ty, Batman. Dzięki. A co robi Robin? Bawi się. Tu każ mu robić te zadania dodatkowe, bo jak nie, to zaraz się zdenerwuję na niego i pójdę tam. Okej. Już idę. No. Więc teraz, ziomeczki, ziomeczki, to będzie... Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i może znowu pobijemy Jokera. Nie, pobijemy Batmana! Cicho bądź! Ja tu teraz mówię. No, to trzymajcie się, cześć i dajcie łapkę w górę i suba i subskrypcję, proszę! Bo ja jestem Batman, a jak nie, to cię załatwię. No.